Ja chcę do lasu. Kolejne czerwone. A więc wybieram się do Royal National Park. Tędy. Dzisiaj będzie o kangurach. Kangury. Podrodzina torbaczy z rodziny kangurowatych. Większość kangurów ma trzydzieści dwa trzydzieści cztery zęby.
Kangury zasiedlają zróżnicowane tereny Australii, a samice są większe od samców. Kangury są zwierzętami o zróżnicowanej wielkości, od małych, których masa ciała osiąga nawet jeden kilo, po kangura rudego czy kangura olbrzymiego, u których samice mogą osiągnąć wzrost przekraczający dwa metry, przy masie ciała ponad osiemdziesiąt kilo. Mają duże owłosienie, a ogony pomagają im utrzymać równowagę. Prowadzą nocny tryb życia, choć niektóre potrafią sobie pograsować rano. Żywią się liśćmi, trawą, paprociami, kwiatami, a nawet insektami. W naturze występują w Australii, Nowej Gwinei i na kilku pobliskich wyspach. Wyróżniamy cztery rodzaje kangurów: rudy, szary, antylopi i chuj go wie jaki. Wyróżniamy aż cztery gatunki kangurów: rudy, szary, olbrzymi i antylopi. Są torbaczami, a oznacza to, że noszą swoje potomstwo w torbach. Są bardzo silne, mają bicki, duże ogony, które pomagają im w skakaniu, w szybkim przemieszczaniu się i posiadają duże stopy. Mają doskonały słuch. Wydają dużo dźwięków, niektóre służą im do komunikacji, a niektóre do odstraszania przeciwnika. Kangury są jednym z najliczniejszych ssaków na ziemi. Jest ich od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu milionów, a ciąża kangurów trwa od dwudziestu jeden do trzydziestu ośmiu dni. Kangury mogą się poruszać nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale nie mogą chodzić do tyłu. Są towarzyskie i łączą się w grupy. Kangury nie mają wielu naturalnych wrogów. Jedynym zagrożeniem dla młodych kangurów są dingo oraz orły australijskie. W naturze dożywają do sześciu lat, choć w niewoli potrafią dożyć nawet do dwudziestu lat.
Od dziesiątek tysięcy lat kangury stanowiły pożywienie dla rodzimej ludności. Mięso ma dużą zawartość białka, jest bogaty w minerały, kwasy oraz dużo witamin. A mięso jest pozyskiwane wyłącznie podczas polowań. A jak smakuje kangur? Sprawdźmy to! Powiem szczerze, że nigdy nie jadłem.
To co? Pieczemy kangura. Do smażenia steka potrzebujemy oliwa z oliwek, pieprz, sól, masło czosnkowe oraz kangur. Najpierw oliwa z oliwek z jednej strony, z drugiej strony i pieprz. Dobrze nacieramy i przygotowujemy patelnię. Nagrzewamy patelnię i czekamy chwileczkę. Patelnia nagrzana, wrzucamy. No, oczywiście bez czerwonego wina Shiraza się nie obejdzie. <laughs> Oj, nie, nie, nie. Uuu. Lepiej będzie smakować. Pachnie super, naprawdę. Może dlatego, że oliwa? Nie mam pojęcia, ale pachnie lepiej niż beef. Nie mogę się doczekać. Cheers! Jak to mówią Polacy, na zdrowie.
Zmniejszyłem troszeczkę ogień, bo w Australii wszystko gorące. Perfekto. Szybciej, jestem głodny. Kangur już fajnie dochodzi do siebie. Dodamy teraz masła z czosnkiem. I go tak delikatnie, delikatnie na maleńkim ogniu poddusimy. Kangur już doszedł do siebie. Sprawdźmy. No to co? Próbujemy.
Pachnie super. Mniej intensywnie niż beef. Jest bardzo delikatne już po samym zapachu. Mmm. Mięciutka. Nie jest takie intensywne, takie, takie mocne jak wołowina. Bardzo delikatne mięso. Lepsze niż wołowina. Bardzo dobre. Polecam. Inny smak, inny smak niż wołowina. Ja będę to cały czas jadł. Perfekto. Więc vlog numer cztery dobiega końca. E, spróbowałem to, co chciałem zawsze spróbować, czyli zjeść steka z kangura. Jest bardzo dobry, polecam. Jeśli ktoś będzie miał okazję, czemu nie? Warto próbować, doświadczać nowych smaków. Jeśli Wam się podoba to, co robię, jeśli chcielibyście zobaczyć coś więcej, e, bardzo chętnie Wam to pokażę. E, proszę o suby, bo to wiadomo, zawsze pomaga w rozwinięciu kanału. Także o lajka, o komentarz, jakikolwiek, byle byście zostawili jakiś e, ślad. Także trzymajcie się. Cześć!